Nie wiem. Idę ci misia wręcz.
Nie.
To ja idę! Nie, nie bij mnie! Nie strzelaj, to ja idę.
Hmm?
Ja...
A mam patrzę tutaj, mam patrzę. Tu.
Elo, elo.
Elo.
Klaunem jesteś!
Tak, da się wziąć.
Misia ci dam, chcesz? Ej, pokój, nie bijemy się.
Patrz tutaj, patrz tutaj. Widzisz to?
No, ładny.
To mój rysunek.
Coś jakby ktoś kogoś strzelił w głowę.
To ja.
Tak? Weź. I co tu ciekawego jest?
Ćwiczę na tym.
I co ciekawego jest?
Ćwiczę na tym. Widzisz?
Wszystkich zastrzeliłeś?
Widzisz? Widzisz? Kurwa.
Ej, bo we mnie strzeliłeś. Ale rzeczką można?
Chodź, chodź się biję na pięści.
Ale można się utopić tu, czy nie?
Chodź się biję na pięści.
To dawaj, no.
Drugi to pięści obok.
Wirtualizer, tak?
Chodź.
Auć! Auć!
Nie masz misia.
Donk! Ej, oddaj mi misia!
Uuu.
O, to jest różowo. Widzę. Mogę go ubrać, tak?
Mój miś.
Zanim ja się ubiorę, to mnie zastrzelą, na pewno. Co to? Co on do ciebie szepcze?
Opo. Aj, fajnie. Snajperka. Jeszcze, jeszcze piu, piu. To coś i to coś. Przygotuję się na wojnę i tak nie wnikaj na to.
O!
To. No i to, i to.
To mi w... Dobra, mogę być elwą.
Mam.
Okej, już. Pres! No już.
A właśnie może być sansem nawet. Sam.
Okej, dobra.
A ty no, a ty być na wojnie?
Nie, już chyba Spidermanem jestem. Jestem Spiderman!
Czyli a gdzie ty?
Spiderman!
Chodź na, na link, chodź na link, bo będziemy się bić z zombiakiem wielkim. No na link tak.
Nie chcę, ja się boję.
Tak!
Ej, ale nie, nie bij mnie, nie bij. Ja mam pistolet.
A ja mam shotgun.
Zestrzelę cię. Tylko nie w głowę.
To, ale widzisz, to leczy, to leczy, to leczy, to leczy.
Ja i tak mam... Ale tylko nie w głowę, i taką czerwoną.
Ale, ale, a wiesz, to leczy, to leczy, co ci?
Na pewno leczy, na pewno.
Ła.
Masz, misia ci dam.
Co to? Manuś, kurwa. Spider-Man, Spider-Man!
Ej, co to jest shout? Giwerę wolę tam misia. Chodź, zastrzelę cię.
Nie!
Walczymy się.
Oj! Co to było? Ej, bo ja mam mało żyćka!
To. Chodź tu.
Ratujcie, ratujcie mnie. Wszystkich wywiało gdzieś.
Pałkę moja. Mała pałka.
Hubert, co z wszystkimi ludźmi zrobiłeś?
Eee,
Zastrzeliłaś?
Kurwa!
O! Gdzie te...
Do dziury. Dziury spadły. Uważaj!
Ej, ktoś mnie goni, jakiś gaming, coś tam, coś tam. Ej, panie. Idę, idę zwiedzić. O! Ty ludzi pozamykałeś tu, tak? W ściekach.
Kurwa!
W ściekach ludzie są. Ej, oni tam, oni tu się kąpią, tak? O, króliczek jest, no.
Kurwa! Gdzie to było? Gdzie to było? Ucieczka?
Ej, mogę tu wejść? Puśćcie mnie.
Kurwa! Idź!
Ja idę z pistoletem, mnie pozabijają gorzej. Dobra, uciekam stąd. Ej, ja wyjdę stąd. Ej, nie ruszaj mnie! On chce mnie zabić! Ja stąd, ja stąd wychodzę!
Pa, pa! Pa, pa, gościu!
Ale mnie zacięło tu.
Uuu! Muszę, muszę pomalutku iść, bo się na...
O, jest, wyszło. Ej, jeszcze jakoś żyje. Niebieski łeb.
Czemu mam na łebku?
Ej. Nie ma.
Jak tu wiem.
Tu malowałam na czarno i nic z tego.
Idę powalczyć z zębiakiem.
Nie chcieli mi dać ten. To wezmę coś innego z tych.
Śmieszne te piosenki. Gdzie to? Przynajmniej. Hmm. O, dzień dobry. Hello! Jestem Jason. Jestem Jason. Jestem tylko
<laughs>
goła zdjęcie ty u mnie.
Nie! To jest kremowy!
Ha! Ale chodzi mi o to.
Nikt nie jest goły.
Jesteś!
Weź.
Widzę.
<laughs> Patrz! Ja mam buzię pingwina, nie widzisz?
Poka.
No zobacz.
Pingu? Nie, to koteł.
Pingwina. To pingwin!
To koteł.
Kot. Goły kot. Dobra, mogę być.